Aneta Przybyłek, wiersze wybrane. Czyta Dariusz Trojanowski. Wiersz każe mi pisać jego początek. Nigdy końca nie widzę i czuję, jak wzbiera we mnie i z milczenia ust schodzi, co nie są ustami moimi. I biegnie w łopocie skrzydlatego serca, co się unosi, bo to nie moje serce. Moje nie lata, nie potrafi, nie ma skrzydeł nawet. Jak uderza w łopot, to się nie wzbija. A wiersz się wbija na kartkę, która z białości się rozbiera i staje się zapisana, choć tego nie chce, i wzbrania się brakiem linijek. Kiedy tak piszę, nie ja do końca, wiersz mój. Jest taki święty spokój i cisza błogosławiona. Są takie chwile, że człowiek zrzuciłby płaszcz tego świata i zaszył w zakątku zrozumienia kogoś bliskiego. Trudno jest wymknąć się presji życia takiego, jakie być powinno, odwrócić ludzkie spojrzenia zachłanne. Czasem człowiek dusi się tym, co miało go uszczęśliwić, siedzi skulony życiem, co miało mu skrzydła doprawić. Dławi się tym, czym się otoczył, goni za dniem jak opętany, by i tak nie zdążyć. Nuci swoje słabości jak diabłu pacierz. Wierzga wplątany w zakręt hipokampa, gryzie swe ciało migdałowate i myśli potwornie czarnej. Każdy ma takie dni. Jest taki święty spokój i cisza błogosławiona. Marzenia. Mam swoje marzenia, o których mówię cicho, o których myślę nieśmiało. Niektóre trudne, bo ślepe, inne jak ołów przetopione stoją w gardła kolejce kołkiem. Są też te lekkie, że rozebrane jak dmuchawce rozwiewane. Zapisuję je teraz ołówkiem, pismem mrówczym, do zrealizowania, na potem, do wymazania.
Nie oceniaj mego ciała, w mą duszę wnikaj. Nie patrz w słońce, cieniem przenikaj. Nie wymagaj od innych, siebie napraw od zaraz. Nie podnoś głosu, siadaj w milczeniu. Szczęścia nie szukaj w szczęściu, szukaj go w cierpieniu swoim i nie swoim, niespokojnym cicho i głośno uspokojonym. Drogowskaz. Gdy drogowskazem się zranisz przejściowo, źle o mnie nie myśl. Nim się wykrwawisz na rozstaju dróg w myślach złowieszczych i celach ich pogmatwanych, módl się. Chrystus na krzyżu ma nadal otwarte rany twojego błądzenia i przebaczenia ma rozpostarte ramiona. On drogowskazem. Nie idź donikąd. Ludzie bez twarzy. Bywają drzewa bez liści, bez twarzy emocji, bez gałęzi, ciężarem przeszłości przygarbione. Bywają drzewa jak ludzie bez duszy, winą pokoleń okorowane, zmordowane. W konarach ich genealogii odłamują się z trzaskiem kolejne zapędy zielone. Niewierni. Poszło od korzenia, tłumaczą. Spróchniało, umarło. Ludzie bez twarzy. Chciałabym cię kiedyś moim wierszem móc przekłuć na wylot. Najlepiej, gdybym mogła wbić się w serce twoje, ale nie bój się, to nie zaboli, choć nie obiecuję. Powoli się wbiję, tak jak się jedno w drugiego wczytuje. Będzie bolało. A potem, jeśli zechcesz, podrzesz się wprawdzie z siebie samego i wtedy zaboli najpewniej. Zapłaczesz nawet. Chcę cię ocalić.
Błędny człowiek. Gdyby tak człowiek uczył się na błędach swoich, tylko umarłby głupi. Gdyby nie słuchał bliźniego swego bezbłędnie, wraz pogrzebałby się żywcem w jego błędzie. Gdyby polegał na sobie, przestałby powietrze wdychać i wydychać. Błędem jest żyć w obłędzie, bezwzględnie, nigdzie i wszędzie. Bez pamięci, bez modlitwy, bez przerwy. Wakacje. Jestem w 38. klasie życia. Ciężko było, ale zdałam. Byłam oceniana. Słusznie może nie, lecz się pozbierałam. Byłam nieobecna, choć w życiu bywałam. Byłam wrogiem nienazwanym, przyjacielem z nazwy. Czasem ktoś o tym mówił, czasem pisał, czasem wrzeszczał, czasem milczał. Jestem w 38. klasie. Może przejdę do 39. już bez ocen. Tak sobie bym chciała przejść ulicą zwyczajnie, jak dziewczynka mała, w krótkiej letniej sukience, bez długiej rozterki. Wakacyjne moje nastroje są moje i nie są moje. Człowiek nieumyślny, istota szara jego myśli bez białej poszewki. Powodowany impulsem, bez przewodzenia emocji, prawdomównie nadąsany, zalany potem biegu donikąd. Smagany sobą w sobie bez siebie, jak batem nikczemnie. Jego serce poza żebro wystaje, przebite szantażem znieczulonym jak drutem rdzawym. Jego ręce, ofiarnie puste, żałośnie bębnią. Klęka teraz bez siły pomoc istoty białej.
Uciekamy od mądrości, od boskości, od przenajmłodszych myśli. Uciekamy od bólu ciemności, od nagości duszy, od niedomówień. Wątpimy, kim jesteśmy. Wróć, synu zmęczony, zmarnotrawiony. Życie to oddech spłycony, pogłębiony, przyspieszony, zdyszany. Życie to uczta, wejście bez zaproszenia. Nie będzie nas tam, gdzie nas nie chcą. Nie będzie nas tam, gdzie życia nie ma, gdzie nikt nie oddycha. Są oczy bez blasku, trudne do wyrwania się w górę. Są oczy oczywiste, pełne jasnej siły do przebicia. Spójrzmy w nie sobie czasem bez ziaren piasku, bez drzazgi i belki wokół, tak zwyczajnie, czysto, jak płynie woda w górskim potoku. Miłość prawdziwa. Można pić kawę i pisać wiersz ukradkiem. O tym, że łatwiej się rozstać, kiedy naprawdę się kochało. O tym, że dopiero ta miłość trudna, kiedy jej nie było. Kochali się naprawdę moja babcia z dziadkiem. Tyle kaw wypitych, a człowiek jakby zapomniał o tym. Za firanką włosów śpią wspomnienia. Wygaszał je czas niezgasły, wyznaczał je los niezaszły. Zapadły. Zapadły w pamięci mojej jak pożółkłe fotografie. Oglądałam je już nieraz razem z tobą, jak we śnie pradawnym z niewyraźnych nocy zamknąłeś wtedy swe niebieskie oczy. Pamiętasz?
Let
Mój anioł. W mojej sypialni mieszka anioł. Siedzi na półce między książkami. Czyta poezję, czasem radosny, a czasem macha bosymi nóżkami. Nieraz płacze ze mną skulony i z deszczem, co puka w okno, zapłakany uczciwie. Wtedy tuli swe skrzydełka jak motylek zmokły i rączką swą gładzi po szybie. Czasem spłoszony te skrzydła gubi, wówczas pokracznie umyka za ramę starego lusterka. Potem wraca na półkę, lampką ogrzany i na nóżki swe brudne ze zdziwieniem zerka. Nie chcę już żyć bez tego anioła i on beze mnie żyć nie może. Łatwiej nam będzie ze sobą mieszkać, gdy jeszcze szerzej oczy otworzę. Starość. Gdy jej dożyję i siebie przeczytam, zdziwię się, ile słów przeze mnie przepłynęło, nie wiadomo skąd. Może mam zbyt dużo połączeń neuronalnych w mózgu, że mi te myśli lepią się do kartek tak natrętnie. Może me palce brną w akordy słów, bo nie umiem grać. Może zamiast poezji, malowania na sztaludze, mam swoją bezbarwną literowankę na papierze mych zwyczajnych dni. My ludzie tak bardzo w swoim najgłębszym środku nie różnimy się od siebie.